Jak wspominałem, najwyżej wycenianą aktualnie spółką w Polsce jest PKO Bank Polski, którego wartość w pewnym momencie przekroczyła nawet 100 miliardów złotych. Dałoby to polskiemu bankowi okolice 750 miejsca. Nadal to wyższa wycena niż takich firm jak Panasonic, Bayer, Kia czy Michelin. Z przykrością niestety muszę stwierdzić, że liczba przedstawicieli z Europy wśród 20 najwyżej wycenianych przedsiębiorstw na świecie jest równa zeru. Jako ciekawostkę powiem, że najwyższą wartość giełdową spośród firm na naszym kontynencie ma zajmująca 27. pozycję niemiecka spółka informatyczna SAP. Znacie? Orlen w 2024 roku wygenerował wyższe przychody niż największy bank w Europie HSBC. Niższe obroty miał choćby francuski producent samolotów Airbus, czy tacy giganci jak Pfizer, IBM, Panasonic, Renault, Nike, Coca-Cola i można byłoby tak wymieniać jeszcze długo. Mimo tego to nie Orlen jest najwyżej wycenianą na giełdzie firmą w Polsce, tylko inny gigant, dla którego ostatnie lata to gigantyczny wzrost zysków. A z dużym prawdopodobieństwem Ty lub ktoś z Twojej rodziny też dorzuciliście cegiełkę do ich wyników. A wyglądając poza lokalne podwórko, to która firma jest aktualnie numerem 1 na świecie? Która spółka jest warta więcej niż PKB całej Francji? Czy w zestawieniu widać powoli dominację firm azjatyckich i jak na tle mocarstw wyglądają europejscy czempioni? Dzisiaj kolejna odsłona zestawienia. Największe firmy w Polsce, największe firmy na świecie. Edycja 2025. Ja nazywam się Bartosz Nowak i zapraszam do świata kredytów, liczb i finansów. Największe firmy 2024. Tu taka mała wstawka. Dzisiejszy film jest kolejną odsłoną zestawienia, które prezentuję corocznie od 2022 roku. Najpierw na blogu, a od 2024 także na YouTubie. Gdybyś chciał zerknąć na poprzednie zestawienia i porównać, jak zmienia się sytuacja największych firm, to linki do wpisów oraz wideo umieszczam w źródłach w opisie filmu. Najwyżej wyceniane polskie firmy 2025. Na początek zestawienie najdroższych pod względem kapitalizacji giełdowej firm w Polsce. Uwzględniamy tu polskie przedsiębiorstwa notowane na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie. Dodatkowo uwzględniliśmy w zestawieniu także InPost, notowany na giełdzie w Amsterdamie. Najdroższe firmy w Polsce 2025. Pierwsze miejsce PKO Bank Polski 94,8 miliarda złotych. Drugi Orlen prawie 80 miliardów. Trzeci Santander Bank Polska. Czwarte miejsce Dino 52,6 miliarda. Kolejne pozycje zajmują PZU, PKO SA, ING Bank Śląski i mBank. A dziesiątkę zamykają Allegro i InPost. Pozycja 11 LPP 28,9 miliarda.
Kolejne pozycje KGHM, CD Projekt i 14. Żabka, która zadebiutowała na giełdzie w zeszłym roku 22,2 miliarda. CCC, PGE, miejsce 17 to Millennium i pod koniec dwudziestki mamy Budimex, BNP Paribas i Bank Handlowy. Tegoroczny ranking został absolutnie zdominowany przez sektor bankowy. PKO BP zdetronizowało na pozycji lidera giganta energetycznego numer 1 w Europie Środkowo-Wschodniej, czyli Orlen. Ale warto zwrócić uwagę, że w pierwszej ósemce mamy aż 5 banków oraz PZU, który jest głównym udziałowcem PKO SA czy Alior Banku. Cieszy natomiast stopniowo zwiększający się udział prywatnych przedsiębiorstw. W pierwszej dwudziestce mamy aż 8 takich firm, z czego Dino zaledwie krok od najniższego stopnia podium. Największe firmy w Polsce pod względem przychodów. Wycena wartości giełdowej to jedno. Samą skalę biznesu często lepiej nam obrazuje informacja na temat osiąganych przez spółkę przychodów w danym roku. Po włączeniu do Orlenu takich spółek jak Energa, Lotos czy PGNiG, lider zestawienia jest absolutnie niekwestionowany i pewnie bardzo długo to się nie zmieni. Największe firmy w Polsce pod kątem przychodów. Pierwszy Orlen 294,9 miliarda złotych. Drugi Totalizator Sportowy 69 miliardów. Kolejne spółki Skarbu Państwa PGE, KGHM, Enea i Tauron. Siódmy Eurocash, znany pod takimi markami m.in. jak ABC, Groszek czy Lewiatan. Ósme miejsce PKO BP, dziewiąty PZU i dziesiątkę zamyka Dino Polska. Kolejne pozycje to Żabka, 12. LPP, znany pod takimi markami jak Reserved, House, Sinsay, Cropp czy Mohito, 20,2 miliarda złotych. Intercars, Asseco Poland, Santander Bank Polska, miejsce 16 to PKO SA, 17 cyfrowy Polsat, Unimot, Orange Polska i firma pochodząca z Torunia, czyli Neuca na miejscu 20. Niegdysiejszy koncern naftowy Orlen rok temu był wśród 100 największych firm na świecie pod kątem osiąganych przychodów. Za rok 2024 osiągnięte wyniki pozwoliłyby mu na zajęcie pozycji 129, nadal bardzo wysokiej. I porównując wyniki giganta z pozostałymi polskimi graczami, to sam osiągnął takie przychody jak równowartość 6 kolejnych firm w zestawieniu razem wziętych. Mnie osobiście najbardziej jednak zaskoczył fakt, że drugim podmiotem pod kątem wygenerowanych przychodów jest Totalizator Sportowy. Firma powiązana z Lotto generuje większe obroty od spółek energetycznych, KGHM-u czy notujących najlepsze wyniki w historii banków. Największe firmy na świecie pod względem wyceny.
Jeśli wielomiliardowe wyceny polskich spółek robią na Was wrażenie, to zobaczmy, jak prezentują się nasi przedstawiciele na tle największych gigantów świata. Jak wspominałem, najwyżej wycenianą aktualnie spółką w Polsce jest PKO Bank Polski, którego wartość w pewnym momencie przekroczyła nawet 100 miliardów złotych. Dałoby to polskiemu bankowi okolice 750 miejsca. Nadal to wyższa wycena niż takich firm jak Panasonic, Bayer, Kia czy Michelin, ale jak zobaczymy liderów zestawienia, to tu już jest zupełnie inny kaliber wartości. Najwyżej wyceniane firmy na świecie. Pierwsze miejsce Apple, 3,17 biliona dolarów, w przeliczeniu na złotówki prawie 12 bilionów złotych. Drugie miejsce Microsoft, 2,9 biliona. Potem Nvidia, Amazon, Alphabet, czyli Google i szóste miejsce pierwsza firma spoza Stanów Zjednoczonych, czyli Saudi Aramco, 1,6 miliarda. Siódme Meta Platforms, czyli Facebook, ósme Berkshire Hathaway, dziewiąta Tesla i dziesiątkę zamyka Broadcom. Miejsce 11 TSMC, czyli producent układów scalonych z Tajwanu, 855 miliardów dolarów. Eli Lilly, Walmart, JP Morgan Chase, Visa. Miejsce 16 to Tencent z Chin, 555 miliardów dolarów. Mastercard, Netflix, miejsce 19 ExxonMobil i 20 Costco. Na pozycję światowego lidera wraca Apple, który zamienił się pozycją z Microsoftem, do którego należy m.in. firma OpenAI, producent czata GPT. Wartość samego producenta telefonów z jabłkiem jest wyższa niż PKB gospodarki Francji. Z 20 najwyżej wycenianych firm na świecie aż 17 to przedsiębiorstwa amerykańskie. Mamy w zestawieniu również trzech przedstawicieli azjatyckich, po jednym z Arabii Saudyjskiej, Tajwanu i Chin. Z przykrością niestety muszę stwierdzić, że liczba przedstawicieli z Europy wśród 20 najwyżej wycenianych przedsiębiorstw na świecie jest równa zeru. Już tak poza rankingiem, jako ciekawostkę powiem, że najwyższą wartość giełdową spośród firm na naszym kontynencie ma zajmująca 27. pozycję niemiecka spółka informatyczna SAP. Znacie? Największe firmy na świecie pod względem przychodów. Wycena giełdowa nie zawsze jest obiektywna. Często odzwierciedla emocje, sentyment do danej branży czy regionu, czego przykładem może być choćby zaledwie jeden przedstawiciel chiński w top 20 najdroższych firm na świecie. Na pewno bardziej miarodajnym wskaźnikiem oceny skali biznesu są osiągane wyniki danego przedsiębiorstwa. Tradycyjnie przyjrzyjmy się zatem rankingowi największych firm na świecie pod kątem generowanych obrotów.
Pierwszy Walmart 681 miliardów dolarów. Drugi Amazon 638 miliardów. Dalej Saudi Aramco, chiński Sinopec Group, Berkshire Hathaway i szóste miejsce PetroChina. Dalej United Health Group, ósmy Apple 395 miliardów, CVS Health i dziesiątkę zamyka Alphabet, czyli Google. 11. miejsce przedstawiciel z Europy, niemiecki Volkswagen 349 miliardów, McKesson Corporation, ExxonMobil i japońska Toyota miejsce 14. China State Construction Engineering, Sensora, Shell, Costco, 19 miejsce Microsoft i 20 zamyka Cigna. Odkąd pamiętam, to firmą, która generuje największe przychody rok w rok, jest nieprzerwanie największy na świecie gigant handlowy, czyli Walmart. W roku 2024 firma wygenerowała przychody na poziomie 680 miliardów dolarów. W przeliczeniu na złotówki to ponad 2,5 biliona, prawie 9 razy tyle co Orlen. Wyraźnie jednak depcze liderowi po piętach należący do Jeffa Bezosa Amazon, którego przychody były niższe ledwie o około 40 miliardów dolarów. W pierwszej szóstce firm o największych obrotach aż 3 są spoza Stanów Zjednoczonych. Ogólnie w całym zestawieniu nie mamy już takiej dominacji Ameryki. Nadal USA ma jednak aż 13 swoich przedstawicieli w top 20. 3 podmioty mają swoją siedzibę w Chinach, a także mamy po jednym przedstawicielu z Arabii Saudyjskiej, Japonii i dwóch z Europy, niemiecki Volkswagen i brytyjski Shell. Na dziś to byłoby tyle. Przypominam, że jeśli interesuje Cię, jak wyglądały podobne rankingi w poprzednich latach, to linki do nich zamieszczam w opisie filmu. Ciekawe, jak będzie wyglądało przyszłoroczne zestawienie, biorąc pod uwagę obecne zawirowania w światowej gospodarce czy wojnę handlową pomiędzy poszczególnymi państwami z USA i Chinami na czele. Jeśli chcecie być na bieżąco ze światem kredytów, liczb i finansów, to zapraszam do śledzenia mojego bloga finansowyogar.pl i subskrybowania kanału. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!